Jak co roku wszystkie młode w Polsce, tak i tutaj w Koszalinie obrączkujemy, zakładamy im obrączki ornitologiczne, obserwacyjne, żebyśmy mogli w przyszłości śledzić ich losy dalsze. Sokół wędrowny jest to gatunek kiedyś występujący na całym świecie, niestety w wyniku działalności człowieka na większości swojego areału wyginął. Ostatnie znane gniazda sokoła w Polsce było znalezione w sześćdziesiątym czwartym roku, potem przez kilkadziesiąt lat praktycznie go nie było. W latach dziewięćdziesiątych sokolnicy rozpoczęli proces reintrodukcji, czyli wprowadzania go ponownie do środowiska naturalnego. No i ten proces się doskonale sprawdził, udaje. Pierwsze gniazdo, pierwsza próba lęgu była w dziewięćdziesiątym ósmym roku na Pałacu Kultury i Nauki. Potem w kolejnych latach kolejne stanowiska przybywały. W tej chwili znamy już około pięćdziesięciu sześćdziesięciu gniazd w Polsce. W porównaniu do tego, co było kiedyś, jest to bardzo duży wzrost. Mamy już go naprawdę sporo, ale nadal jest to jeden z najrzadszych gatunków ptaków w Polsce, tak że wymaga jeszcze dalej aktywnej ochrony i dalszego wzrostu populacyjnego, co na razie bardzo dobrze idzie. Znaczy po zaobrączkowaniu, no jeszcze jakieś ze trzy cztery tygodnie będą w gnieździe, dopóki nie dorosną, nie wypierzą się do końca. Potem jak zaczną latać, jeszcze będą pod opieką rodziców, dopóki nie nabiorą, nie nabiorą zdolności łowieckich, no muszą się usamodzielnić, a potem ruszą w świat. No pierwszy rok z życia dla sokołów jest bardzo ciężki, no nie tylko dla sokołów, dla wszystkich zwierząt. Może pierwszy, po, za rok to jedna czwarta, jedna trzecia przeżyje, to będzie dobrze. No taka jest biologia. A potem już będą miały większe szanse na przeżycie kolejnych lat. Od czasu do czasu gdzieś się pojawiają. Jeden z naszych sokołów, koszaliński, gniazduje gdzieś na zachodzie, chyba w Danii, o ile dobrze pamiętam. Być może jeszcze gdzieś w Polsce, o, o czym nie wiemy, no ale być może niedługo się ujawnią. Także sokołów przybywa. Im więcej w naturze się urodzi, im więcej wypuścimy, tym więcej będzie tych nowych gniazd niedługo w naturze. Znaczy, takie sztuczne gniazdo dla sokołów zainstalowaliśmy tutaj około dwutysięcznego roku. No a potem długo czekaliśmy. No wtedy jeszcze tych sokołów prawie w Polsce nie było, jakieś pojedyncze gniazda zaczęły się pojawiać. No gniazdo sokołów nie było, ale wykorzystywały je pustułki co roku. Aż w końcu po piętnastu latach, w dwa tysiące piętnastym ktoś zauważył, że są sokoły. Jak przyjechaliśmy, już było za późno na obrączkowanie, bo już te młode wychodziły na zewnątrz, ale to był pierwszy rok, kiedy E, lęgi się tu udały, kiedy się pojawiły sokoły, a od następnego roku zaczęliśmy już co roku je obrączkować. Trochę mała zmiana nastąpiła, znaczy nastąpiła w zeszłym roku, bo zainstalowaliśmy im nowe gniazdo, bo tamto już miało prawie dwadzieścia lat, bo to była konstrukcja drewniana. Co prawda nie była w najgorszym stanie, no ale lepiej wymienić na coś nowego, masywnego. W tej chwili jest stalowa konstrukcja, która przytrzyma na pewno wiele więcej. I zamontowaliśmy też kamery. I w tym roku przed sezonem udało się je uruchomić. Od tego czasu możemy na żywo podglądać e, życie koszalińskich sokołów. Nie, oczywiście jest to jakiś tam stres dla ptaków, no to jest zupełnie naturalne. Młode troszkę mniej, bo one jeszcze w tym wieku nie muszą, z natury rzeczy nie muszą bardzo się bronić, bo nawet nie byłyby w stanie dopiero w momencie dorastania pięciu, sześciu tygodni, wtedy ten strach przed e, czymś obcym zaczyna się wzmagać. Natomiast rodzice no, na pewno się denerwują, ale nie na tyle, żeby porzucić lęg. Obrączkujemy młode, wkładamy z powrotem i rodzice dosyć szybko wracają, opiekują się młodymi, także od ponad dwudziestu lat obrączkujemy sokoły, nigdy się nic nie zdarzyło tak, żeby sokoły dorosłe nie wróciły do swoich młodych. A czasami wręcz, jeśli jest w gnieździe jedno, dwa młode, niejednokrotnie podkładaliśmy jeszcze z hodowli. Także po obrączkowaniu okazywało się, że jest nie jeden młody, tylko pięć czy sześć nawet. I opiekowały się nim, wyprowadzały. Także to żadnego niebezpieczeństwa ze strony nas dla ptaków nie ma. Potem wiemy, gdzie te młode się podziewają. Jeśli pojawiają się kolejne gniazda, wiemy, skąd te ptaki pochodzą. I dzięki temu możemy monitorować ich rozwój. I wtedy wiemy, czy te nasze działania ochronne, czy zakładanie gniazd, obrączkowanie, reintrodukcja, czy przynosi jakieś efekty, czy to są jakieś ptaki, no nie wiadomo skąd. No jak się okazuje, no prawie cała populacja polska pochodzi od naszych ptaków i reintrodukowanych, teraz już kolejne pokolenia. No i no oczywiście zachodzi też wymiana między transgraniczna. U nas jest trochę ptaków z Niemiec, e, z Czech, nasze ptaki u nich gniazdują, ale to wszystko we wspólnym programie, projekcie się wymienia. Te populacja niemiecka też w dużej mierze pochodzi z reintrodukcji, podobnie jak u nas, tylko tam zaczęli troszkę wcześniej. Także dzięki temu wiemy, że nasza praca przynosi jakieś efekty.